Bar.
Posłuchajcie tego. Straż Przybrzeżna informuje o trzecim już napadzie na statek.
Cecil Magnus, właściciel linii morskich, twierdzi, że duch pirata Rudobrodego próbuje się zemścić.
Dobrze, że nie chcę spróbować mojej super hiper kanapki.
Tak, całe szczęście.
Szczęście dla niego, bo dostałby niestrawności.
Dawaj pazur, Scooby. No, teraz wygodnie będzie się jadło.
Tak. Wspaniałe.
Co? Co się stało?
Biedny pan Magnus. Najpierw się znalazł na progu bankructwa, a teraz dokucza mu duch pirata.
Dlaczego ten duch chce się mścić na tak miłym człowieku jak pan Magnus?
Nie wiadomo, ale możemy mu pomóc w rozwiązaniu tej zagadki. Chodźmy do niego.